Tak uważam, ale wysłuchując tej historii o tym, o jego stosunku do higieny i o tym, jak maskowano to wszystko, tutaj można się doszukać właśnie tej genezy, dlaczego Francuzi są potentatami perfumowymi, dlaczego oni są wybitni w tej dziedzinie. No to zaraz to będzie dla Was zaskakujące. I kochani, uważajcie, bo tutaj mogą się pojawić drastyczne opisy, ale są to historyczne opisy. <laughs> Moi drodzy, otóż Ludwik, będę mówić Ludwik, będę mówić Król Słońce, bo nie pamiętam, czy on był XIV czy XVI, przepraszam, mam nadzieję, że nikt mnie nie potępi za to, ja mam zawsze kłopot z liczbami, moi drodzy. No więc ten Ludwik, Król Słońca. Otóż on od małego bał się wody. Później naukowcy i lekarze, gdy był już dorosły, gdy był już królem, oni mu to potwierdzili, że ten lęk przed wodą, który u niego był taki instynktowny, jest uzasadniony, dlatego że naukowcy w tamtych czasach, lekarze również uważali, że woda to jest największe zagrożenie. Jest to zagrożenie dla naszego życia. Także myć, kąpać się nie wolno, nie należy. To jest ostateczność. I jak wieść niesie, Król Słońce, moi drodzy, uwaga, a przeżył chyba około 60-70 lat, jakoś tak, jak dobrze pamiętam, około 60. Kąpał się w swoim życiu zaledwie 3 razy, moi drodzy, 3 razy. I to raz, ponieważ musiał dopełnić formalności przed ślubem. Były to takie, wiecie, umowy międzynarodowe, jak pamiętam, że po prostu przed ślubem on musiał się wykąpać. Bardzo to przeżył, bardzo się bał, panikował wręcz.